To było jak w najgorszym horrorze. On się przygotował do tego, on, on wiedział po prostu, jak zabić, jak zadać ciosy nożem. Żona go przytulała, całowała w czoło. Nie wiem, dlaczego on jej to zrobił.
Aż trudno uwierzyć, że Łukasz, który dokonał tej zbrodni, ma zaledwie czternaście lat. To właśnie on zamordował swoją macochę i ranił poważnie swojego starszego przyrodniego brata. Wszystko działo się na oczach rodzeństwa.
Żona jak szła do młodszej córeczki, to on jakoś tak przechodząc obok niej z uśmiechem, znienacka wbił jej nóż w szyję. Ona już nie miała sił się bronić. Już, już się przewróciła i dzieci uciekły do sąsiada, a on ją jeszcze dobił leżącą przy córce. Najgorszy był widok, gdy szybko wróciłem z pracy po telefonie córki, że Łukasz zaczął biegać z nożem. Jak zobaczyłem żonę leżącą martwą, kałuża krwi, a na niej moja córeczka.
Czternastoletni Łukasz po tym, jak dokonał tej rzezi, uciekł z domu i poszedł do oddalonego o kilometr Chełmskiego Domu Kultury. Na scenie trwał właśnie spektakl.
Ten młody człowiek wszedł na teren budynku.
Czyli tędy, tutaj, tak?
Tak, powolnym krokiem przemieścił się w stronę kasy, odwrócił się i wyszedł. Nie wykonując żadnych gwałtownych ruchów, spokojnie, jakby nic się nie stało.
Mhm. Mhm.
Zakrwawiony cały, z nożem w ręku. Na nożu były, była krew, miał młotek w drugiej, w drugiej ręce. Całe jego ubranie było zakrwawione. No, ślady krwi były na holu, na drzwiach wejściowych i gdzieś ta krew sączyła się i kapała po, po chodniku. Ale, ale nie, no, on się w ogóle nie odzywał.
Gdy nastolatek wyszedł, dwóch pracowników Domu Kultury zaczęło go śledzić. Na bieżąco informowali policję, w którą stronę zmierza Łukasz. Patrol policji zatrzymał chłopca kilkanaście minut później.
Z relacji policjantów, którzy dokonywali zatrzymania, wynika, że był spokojny. Gdy tylko zobaczył radiowóz, zatrzymał się, nie próbował ucieczki, nie stawiał oporu, e, wykonywał polecenia wydawane przez policjantów.
Czyli tak jakby się spodziewał, że zostanie zatrzymany?
No trudno jest mi to oceniać. Tak jak mówię, był, był spokojny, nie, nie podjął próby ucieczki. No, s-, s-, oczekiwał tak jakby na podejście do niego funkcjonariuszy.
W obronie matki stanął starszy brat. Osiemnastoletniemu chłopcu nie udało się jednak uratować kobiety. Sam został ciężko ranny. Dzięki szybkiej reakcji jednego z sąsiadów natychmiast trafił do szpitala.
To były rany kończyn górnych, szyi, barku, y, uszkodzenia prostowników, palców i rany tłuczone y, i cięte głowy.
Tych ran było dużo?
Bardzo liczne rany. Jest w średnim stanie psychicznym, na pewno przeżywa to, co się stało i kontakt z nim jest ze względu na ten stan psychiczny utrudniony.
Ojciec czternastoletniego Łukasza jest policjantem. Z biologiczną mamą chłopca rozszedł się wiele lat temu. Pani Ewelina, która miała dwójkę swoich dzieci, była jego drugą żoną. Dwa lata temu małżeństwu urodziła się córka. Rodzina miała rozpocząć nowe życie.
Kupili w zimie to mieszkanie, bo wiosnę wykończali, na wiosnę się wprowadzili.
Mhm.
I wszystko było w porządku do, do, do...
Czyli nic nie zapowiadało tej tragedii, tak?
Nic, nic. Normalna, spokojna, grzeczna rodzina.
Tu na co dzień, jak pani widziała rodzinę, to jakie wrażenie sprawiali?
Nie, no to bardzo dobre. W życiu bym nie pomyślała, że tam mogą się odbywać jakieś tragedie. No bo na pewno to nie zaczęło się w tej chwili, wczoraj. Tylko na pewno dużo, dużo wcześniej, że to narastało, narastało.
Łukasz jakoś wcześniej mówił, co zrobi?
Nigdy nie mówił, że targnie się na naszą rodzinę. Na feriach ten okres, może nawet jeszcze przed feriami ostatniego miesiąca, to zaczęło się z nim dziać coś strasznego, o czym w sumie nie wiedziałem i nikt nie wiedział, bo on potrafił się dobrze maskować.